Motherfucker.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięćdziesiąt pięć. I dzisiaj taki filmik informacyjny, dosyć, szyb-, dosyć szybki. Eee, chciałem wam na sam początek powiedzieć, że zakupiłem sobie nową kamerkę. Tą poprzednią, którą coś tam nagrywałem, tą kamerką sportową, czyli Overmax Active Cam zero jeden. Chciałem coś tam ponagrywać i wam pokazać te filmiki, ale to była taka średnia jakość, bo kamerka miała siedemset dwadzieścia p, miała tam tylko kąt widzenia dziewięćdziesiąt stopni, czyli te rybie oko było słabe, ale zakupiłem sobie nową kamerkę, czyli Overmax Active Cam zero trzy. Ona ma sto trzydzieści, e, kąt widzenia, czyli już, już te rybie oko jest widzialne. Później ma tam Full H D nagrywanie filmów i tak dalej. I ogólnie jest wodoodporna, wszystko, także jak będę gdzieś tam na basenie, to mogę coś normalnie nią nagrać. Tak więc tą kamerką będę teraz nagrywał vlogi. To taka pierwsza informacja. Druga informacja, że za niedługo powinny się pojawić kolejne dwa intra, które były nagrodami za mój konkurs, który był tam ohoho czasu temu. I no, w najbliższym czasie one powinny się pojawić na moim kanale. E, Dalej chciałem wam powiedzieć, że jeżeli dobrze pójdzie, to jest możliwość, że pojawi się moja nowela graficzna na moim kanale z powrotem, taka pozmieniana i tak dalej, także zobaczycie ją w pełni całą i ogólnie taką już dostępną, sami będziecie, sami ją w sumie ocenicie i zobaczycie, czy jest fajna. No i ogólnie właśnie jakieś vlogi będę nagrywał teraz z moją kamerką. Także teraz jestem w ogóle na jakimś polu. Ostatnio jak tu na tym polu nagrywałem, to jeszcze tutaj była słoma, nie było tyle trawy i tak dalej, i było fajnie, można było fajnie postać. No a teraz to sami widzicie, że już trochę ohoho zarosło. Tak więc, no co ja wam chciałem jeszcze powiedzieć? No w sumie zobaczycie jeszcze jakieś może, nie wiem, yy, możliwości tej kamerki. Teraz po tym jak mówię, no w sumie chyba tak. Tak więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam i zobaczcie, co ta kamerka, co idzie z niej w ogóle wyciągnąć.
Welcome to Jamrock, camp where the thugs them camp at. To pound a weed in a van back, back, back in a your handbag, your knapsack it in a your backpack. And this smell I give your girlfriend contact. Some boy don't no, only come out like tourists on the beach with a few club sodas, bedtime stories about like them named Chuck Norris. I don't know the real hardcore standards.
Dawaj! I teraz! Jeszcze!
Jeśli Ci się spodobał ten film, możesz pozostawić lajka i subskrypcję. A jeśli Ci się nie spodobał, to też możesz pozostawić lajka i subskrypcję. Tak więc peace i yo!